Siemka wszystkim. No to zaczynamy, nie? Co tu na nas będzie czekało? Przyspieszenie. Oh shit. Dobra, pierw wyniszczmy tych. A masz! Ale to pięknie zrobił! Jeszcze ktoś? O. No nie, nie chciałem tego brać. Przeszukajmy, może akurat mikstura odporności na chłód. O, ale piękne toporki. No nie. Sorry, ale no... Nie. To nie miało być ulubione. Poczekajcie chwilę. Pokręciłem coś. Dobra. Płomienie będzie w lewym, tak. Nie, pięścią nie będziemy walić. A to w prawym, tak? No i teraz wszystko się wyjaśniło. Są naprawdę piękne. No ale nie, no nie Już wam powiedziałem, że po prostu będę miał miecz jednoręczny. I no nie wiem, do tego może tarcza jeszcze, albo właśnie jak teraz mam magię, nie? Dochodzimy do...
Nie działa, tak? Czekajcie, ja muszę tu wszystko ogarnąć. Dobra, weźmiemy wszystkie na razie. Gdzie to jest? Klucz. To powinno być... Jest, właśnie, tutaj. Kurde. Jest szpon. O, właśnie. Niedźwiedź. Nie wiem, czy to jest ważka, czy co. Czy motel. I sowa. Tak? Zobaczmy. Zapiszemy sobie. Wow. Dobra. Poznajesz słowo mocy. Siła, nieugięta siła. I teraz co? Nie przedmioty, co ja mówię. Magia. Krzyki. Aha, potrzebne są smocze dusze. Czyli jeżeli zabiję jakiegoś smoka, to będę mógł używać... O kurde, ale mocny koleś. On jeszcze ma też jakiś krzyk chyba. O tym właśnie mówiłem.
Jeszcze nie żyje. Dostał. Smoczy kamień. Naostrzony, pradawny nordzki miecz. Te miecze mi się naprawdę podobają. No ale jeżeli już powiedziałem, że będę miał jednoręczny, więc... Ale no, jeżeli byście na przykład chcieli, żebym miał dwuręczny, no to piszcie w komentarzach. <laughs> I z chęcią bym się zgodził, dlatego że... Ale jak już zacząłem jednoręczny, no to jednoręczny, ale wiem, jaka jest siła właśnie. O! Myślałem, że to gdzieś trzeba będzie jeszcze iść gdzie indziej. Ale... Czaszki nie bierzemy, po co mi... No, jest wyjście. O właśnie. Krasnoludzkie ruiny. Szybka podróż.
Jakieś kłopoty?
Ja mam mieć kłopoty? Poziom trzeci zaczyna się dopełniać. Jak mówiłem. Wiecie co? Ja się chyba zastanowię z tym.
Z tymi mieczami, naprawdę.
Widzisz? Terminologia wyraźnie pochodzi z pierwszej ery lub nawet z wcześniejszego okresu. To zapewne kopia... O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie O tym musisz porozmawiać z Jarlem albo jego... Moja... A więc twoje informacje okazały się
Dobra, co my dostaliśmy od niego? Tak. Będziemy doskonalić jednak ciężki oręż. Chociaż kurczę... Nie wiem sam jeszcze.
prawdziwe. Tobie należy podziękować za pomoc.
Zaczekaj.
Udało ci się przynieść to z Czarnygłazu? Niezła.
Pracuję jako zarządca dla Jarla Balgruufa.
Gdzie ono jest jakoś?
Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Dobra.
Smok! Ależ to interesujące!
A moja nagroda?
Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Dlań, nie wiem, czy
To jest właśnie to. Ale dobra.
zdołamy go powstrzymać. Ruszajmy.
Niech się spali to wszystko.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Zgadza się.
Zapiszmy.
Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Nie teraz!
Nie teraz.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie. Nie ma czasu na ceremonię. Znów i udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami, ale nie w dowód przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć.
Szybko, co dostaliśmy? Żelazny hełm.
Łe, gorszy od tego, co mam. A.
Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Zobaczymy się przy wieży, jak tylko zbierze się reszta
Nie mogę
Dobra.
ludzi.
was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta.
Lecimy. Nie wiem. Trzeba na targ iść, zobaczyć coś tam. Może akurat jakiś miecz fajny by był.
Niech otchłań pochłonie tych siwowłosych. Chcą wesprzeć gromowładnych, więc dostaną
Wasze dzieci! Wasze życia!
Wiem, że rodzina i honor są dla ciebie ważne, ale nie stać nas na to.
Dobra, później z nim pogadamy.
Gorzej niż nic!
Tygodniami szukałem tej złodziejskiej nory. Nie mogę teraz odpuścić, ale sam miecza nie odzyskam.
Więc chcesz zagłodzić swoją żonę i córkę, żeby odzyskać jakiś
Nie ma tu kowala. Ja bym chciał ulepszyć coś. To chyba na warsztacie, nie? Pancerz tylko mogę? Aha, tutaj. Szczapka stali.
Smok
Żelazny młot bojowy. O kurczę, to jest to.
Ale się dostanie.
Ale dobra, już postanowione.
Atła.
Biorę jedno.
Powiedziałam smok. Nie mam pojęcia, skąd przybywa ani kto.
Zawsze to mnie korciło, bo to jest jednak większa siła, nie? Dobra. Lecimy. No ja no bo stąd spadnę. Są wieżyczka? Dobra. Idźmy tędy. O, czas mi się już powoli kończy.
Spokojnie, ja tylko tu przechodzę. Tam będzie smok prawdopodobnie, więc dojdę tutaj jeszcze kawałek. I w następnym odcinku...
Czuję to samo.
O!
Khajiit nie są stworzeni do zimnego klimatu.
Nie chodzi tylko o to.
Pogadamy z nim później.
Lordowie nie pałają do nas miłością. Patrzą i widzą w nas wyłącznie złodziei i przemytników.
Szkoda, ale nic się na to nie poradzi.
Dobra, w następnym odcinku będziemy walczyć ze smokiem. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie.